Perowskia łobodolistna, nazywana też bez sensu moim zdaniem szałwią rosyjską. To jest roślina należąca, spokrewniona z szałwiami. Jest to w tej chwili chyba nawet klasyfikowana jako jedna z szałwi. Roślina bardzo długo kwitnąca, ona praktycznie jak zaczyna kwitnienie w czerwcu, to kwitnie do późnej jesieni. Jest chętnie odwiedzana przez owady, tutaj słychać, jest pełno pszczół na niej. Jest duszno przed burzą, ale tu to owady nie zniechęca też i trzmiele na niej widać nieraz dzikie pszczoły. Ona jest prawdopodobnie bardzo miododajna i co ciekawe, ona jest, ma bardzo duży wigor. Te wszystkie przyrosty, które tutaj widać, to są przyrosty jednoroczne, dlatego że ja ją bezlitośnie na wiosnę tnę bardzo nisko, praktycznie na trzy, cztery, maksymalnie pięć centymetrów od ziemi i ona bez problemu sobie z tych wyciętych fragmentów wybija i bardzo ładnie sobie co roku radzi. Bardzo dobrze zimuje. Kiedyś był problem z zimowaniem szałwi rosyjskiej bądź perowski na terenie Polski. W tej chwili nie ma z tym najmniejszego problemu. Na pewno tutaj na Mazowszu. Warto ją co roku bardzo intensywnie ciąć, dlatego że ona ma tendencję taką samą jak lawenda jest pod krzewem, ma tendencję do drewnienia na, na dole. Tu niedaleko pod jednym z hoteli jest <clears throat> taki szpaler zdrewniałych perowski. One już mają po dwa metry, ale do połowy doły są praktycznie łyse. Więc moim zdaniem to jest zła pielęgnacja, są za wysoko cięte. Więc jeżeli będziecie je cięli nisko co roku, będziecie mieli taki spektakl. Raj dla pszczół. Roślina, która potrzebuje suchych korzeni zimą, więc na jakimś podwyższeniu będzie się dobrze sprawdzała na lekkiej ziemi. Nie potrze- nie potrzebuje nawozu, bo będzie Wam się wykładała. Więc roślina, której jedynym minusem jest to, że bardzo lubią ją przędziorki. Ja już tutaj widzę liście uszkodzone przez przędziorki. Dlatego raz na jakiś czas warto ją spryskać wodą wieczorem, żeby tą wilgoć, wilgotność zachować. Szczególnie u mnie jest w takim ciężkim miejscu pod okapem domu i tutaj rzeczywiście tej wody nie ma za dużo. Ale jeżeli macie takie suche miejsca gorące, to perowskia sprawdza się bardzo dobrze. Zresztą jest bardzo popularna na wielu kanałach. Można ją zobaczyć i to jest roślina rzeczywiście warta tego, żeby ją mieć w ogrodzie. Ja nie jestem zadowolona z odmian niskich. Tu miało być z przodu trzy niskie, jedna wysoka, ale okazało się, że jest tylko jedna niska, ale ona jest bardzo niziutka. One nie chcą rosnąć, te karłowe odmiany. Mam je w kilku miejscach, jestem z nich bardzo niezadowolona. Może do donicy by się sprawdziły, ale w gruncie rzeczywiście lepiej sprawdzają się te tradycyjne, wysokie odmiany, jak na przykład Blue Spire.